Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Iwonko. Pyta Pani, czegoż chce ten pan. Zaraz sprawdzimy jego intencje. O co mu chodzi? O co chodzi temu panu? Jakie są intencje, będą intencje, są i będą intencje Piotra wobec Iwony. Rycerz denarów. No jego energia. Co on o pani myśli? Pustelnik. Czego od pani chce? As mieczy. Co sam będzie wnosił w te relacje? Dwójka mieczy. Widoki na przyszłość. Ósemka mieczy. Proszę pani, jak się ósemka mieczy pokazuje w widokach relacji, to to, to jest takie, tak jak pani dobrze napisała, trzymanie wiadomo kogo na postronku. Stawianie kogoś w sytuacji bez wyjścia. Co chcę, żeby pani zrobiła? As mieczy. As mieczy pojawia się wtedy, kiedy są wyroki sądowe, kiedy, w, w, żeby inne znaczenie, żeby mieć jakiś taki projekt, nowy, nowe spojrzenie, coś kreatywnego wymyślić. As mieczy jest myślowo najbardziej kreatywną kartą w tarocie. Intencje, rycerz denarów. Gdyby tu była dwójka kielichów, dziesiątka kielichów, as buław, to by można było powiedzieć, że intencje są takie seksualne czy miłosne, tak, w kielichach. Natomiast mamy rycerza denarów. No pierwsze co, to To jest czynnik ziemski. Tu nie ma uniesień, tu nie ma mm, miłości. Tu jest racjonalna, tu jest racjonalność. Stabilizacja. W kartach pokazany jest jako osoba młodsza duchem, aniżeli wskazywałby na to PESEL. Także ja nie sądzę, że temu panu brakuje jakiegoś wigoru. On w Rycerzu Denarów jest bardzo, bardzo powolny, konsekwentny, krok po kroku, krok po kroku. Inną osobę już by się, inna osoba zniecierpliwiłaby się już sto razy, a on nie. Konsekwentnie, uparcie, powoli, tak się, tak grzebie. W niektórych wizerunkach rycerza denarów w kartach Tarota jest taka osoba pokazana grzebiąca w ziemi. On sobie tam coś sadzi i czeka, aż mu urośnie. Jest cierpliwy, no bo jednak proces kiełkowania i rośnie i wzrostu nie odbywa się w przeciągu jednej nocy, tak? Rycerz denarów jako intencję niesie ze sobą nutkę, przepraszam bardzo. Przepraszam panią za telefon. <clears throat> Byłam przy asie mieczy, który, w którego symbolice są właśnie takie nowatorskie pomysły, idee. Przejdę do pustelnika. Ja myślę, że to, to jest, proszę pani, człowiek, który jakby doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Pani w, on widzi panią w pustelniku, czyli on wie, że pani nikogo nie ma, że pani jest sama, a że kontakty z nim to jest coś, czego pani chce. Widzi w panią osobę bardzo mądrą, bo taki jest pustelnik, no bo kim był pustelnik? Mędrcem, który a, potrafił znaleźć rozwiązanie dla różnych spraw, który miał, posiadał wiedzę, taką przede wszystkim też wewnętrzną mądrość. Natomiast co, te dwie karty, co chcę, też mogą być w ten sposób interpretowane, że razem z tą ósemką mieczy, że w przyszłości tej, tej najbliższej, to jeśli pani wykona zadanie, wymyśli, to potem kontakty będą bardzo mocno ograniczone. To będzie na takiej zasadzie, że jeśli ten człowiek zechce uchylić drzwi, to wtedy to zrobi. Ale jemu wygodniej będzie, jak drzwi do niego, do serca, do duszy, do niego jako osoby są zamknięte. Co wnosi w relację dwójka mieczy? To jest karta dużego niezdecydowania, niechęci do podjęcia decyzji, odkładania decyzji na później. Będę z nią, nie będę. To nie jest ten czas. Jemu się nie spieszy w rycerzu denarów. On może tak przeciągać w nieskończoność. On jest bardzo cierpliwy. Tak jak opowiadałam Pani na początku. Sama Pani widzi, że w tych kartach nie ma kart uczuć. Są miecze. Myśl, kalkulacja, chłodna ocena, zablokowanie, odcięcie, samotność, brak decyzji. To są hasła dla tego człowieka i dla tego, dla tej relacji. Co ukrywa przed panią? On ma jakieś problemy z rycerz buław, jakiś um, człowiek, to może być jego wspólnik, współpracownik. I tam się nie układa dziesiątka buław. Bardzo ciężko jest taki, tak, chce coś zakończyć, być może z tym człowiekiem. I odwrócił mi się wisielec, zostawiłam go tak jak, jak odwrócony, czyli może chodzić o jakąś inwestycję, o pieniądze, bo tu rękę wyciąga i mu te pieniążki wpadają, czyli chodzi o jakieś zakończenie tematów z mężczyzną, efektem którego jest wpadnięcie pieniędzy do ręki. Takie, to jest coś, co ukryte, sedno sprawy. Jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze. Może być z jakiejś inwestycji. Królowa mieczy, czwórka. Nie, i te dwie karty Królowa mieczy. Znowu rezerwa, dystans, czwórka denarów, jasne postawienie granic. To jest moje, to jest twoje. Tyle dam, nic więcej. Dotąd się posunę, ani kroku dalej. Ochra- ochraniam to, co mam. Czyli jak gdyby pani wyciągnęła rękę, no to daj mi teraz to czy to. O nie, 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 nie. To jest moje. Także, no tak jak sama pani widzi, w tym czytaniu brak kart dotyczących miłości. Dziękuję pani bardzo serdecznie.